Wychodząc z założenia, że lepiej późno niż wcale, postanowiłem przybliżyć Wam sylwetkę Galaxy S trzy. Telefon, który do nas dotarł, jak widzicie, jest już troszeczkę wyeksploatowany. Pudełko jest podniszczone. Zobaczmy, jak sam telefon. Cóż, wygląda nawet nieźle. Obejrzymy go za chwilę. Najpierw zobaczmy, co w pudełku. Kabel U S B, ładowarka, która mu towarzyszy. W sumie praktyczne rozwiązanie, odpada nam osobny kabel od ładowarki. Słuchawki. Jak na zestaw dołączany standardowo, bardzo przyzwoite. Dobrze wyglądają i wierzcie mi, że równie dobrze brzmią. Ponadto w pudełku standardowo nieduża instrukcja, karta gwarancyjna i tak dalej. Spójrzmy na sam telefon. Wygląda szałowo, prawda? Przynajmniej tak ja uważam. Biały bardzo fajnie się prezentuje. Teraz niedawno pojawiła się również między innymi wersja, y, taka miedziano-brązowa, jeszcze efektowniejsza. Naprawdę telefonik wygląda zabójczo. Niestety ta obudowa, choć naprawdę ładna, nie jest wykonana z-, ze zbyt rewelacyjnych tworzyw. Jak widzicie, wyświetlacz już tutaj szybkę ma porysowaną. Fakt, że to są po prostu efekty intensywnej eksploatacji, no ale umówmy się, mogłoby być lepiej. Yy, imitująca metal obramówka z tworzywa również zaczyna się już pomału wycierać. Tylna klapka także jest porysowana. Co gorsza, zauważyłem, że w niektórych miejscach, szczególnie wokół gniazd, już są odpryski lakieru. Tutaj może niezbyt dobrze widać, pokażę je za chwilę. Zdejmijmy tą klapkę na momencik. Zobaczycie, co jeszcze mi się nie spodobało. Nie podoba mi się, że ta klapka jest wykonana z tak wiotkiego tworzywa. Owszem, ona musiała być bardzo cienka, żeby zachować smukłą formę telefonu, no ale spójrzcie, no bez przesady. Z drugiej strony nakładana jest ona jak kapsel na zatrzaski biegnący po całym obwodzie i po założeniu trzyma się całkiem dobrze i sztywno. No ale umówmy się, naprawdę mogłoby być lepiej. Spójrzmy, spróbuję Wam pokazać tutaj te odpryski lakieru. No, moja kamera trochę ma problemy z ostrością, ale o, zaczyna być widoczny ten odprysk tutaj. Przy drugim gnieździe również. To są efekty, podejrzewam, częstego demontażu klapki. Tym niemniej uważam, że w tak drogim telefonie nie powinno mieć to miejsca. Przynajmniej nie w pierwszym roku użytkowania. Spójrzmy, co tutaj mamy. Całkiem spora bateria z wbudowaną antenką do N F C, dzięki czemu mamy sporą powierzchnię, do której możemy dotknąć drugie urządzenie. Jest gniazdo microSD, jest również gniazdo SIM i to jest micro SIM, zwracam uwagę. Dookoła mamy też anteny. Tu jest antena, y, łączności komórkowej, Wi-Fi plus Bluetooth, druga antena komórkowa, G P S, kamera, flash kamery, głośnik. Zabudowane w takie fajne srebrne obramóweczki. Wygląda to dosyć dobrze. Podoba mi się. Z tyłu błyszczące logo. I byłoby cudownie, gdyby ta obudowa była trwalsza. Szkoda, bo telefon prezentuje się znakomicie. Zwróćcie uwagę, że jest bardzo płaski.
Zaryzykowałbym twierdzenie, przynajmniej na oko tak wygląda, nie mierzyłem tego, zachęcam do zajrzenia do naszych danych technicznych, ale optycznie wygląda na smuklejszy znacznie od iPhone'a. Plus dla Samsunga tutaj. Dzięki temu, że telefon jest płaski, pomimo dużego wyświetlacza, bardzo dobrze leży w dłoni i spokojnie daje się obsługiwać jedną ręką. Trochę się tego obawiałem, przyznam, że nie przepadam za dużymi wyświetlaczami właśnie dlatego, że nie sięgam palcem i wymaga to trochę gimnastyki. Tym niemniej, dzięki temu, że telefon jest płaski, spokojnie myślę, że daje się obsłużyć jedną ręką. Wiadomo, że i tak poruszamy się tutaj w tym centralnym zakresie ekranu. Możemy sobie skróty i widgety na wyświetlaczu tak rozmieścić, by było nam wygodnie. Sam ekran, no rewelacja. Rozdzielczość wysoka, siedemset dwadzieścia na tysiąc dwieście osiemdziesiąt pikseli, Super AMOLED oczywiście. Atutem tego ekranu jest dobra jasność, ładne oddawanie barw, dosyć szerokie kąty czytelności. Spróbuję tu Wam je pokazać. No nie wygaszaj się. O, złośliwiec kamerę uruchomił. Porównywałem poziom czerni z iPhone'em i przyznam, że Samsung wygrywa. Jego czerń jest dużo lepsza i w tym momencie tak yy, oceniając troszeczkę subiektywnie, kolory na Samsungu również są przyjemniejsze dla oka, takie bardziej żywe, bardziej nasycone. Oczywiście kwestia gustu, ale tutaj spokojnie postawiłbym znak równości pomiędzy iPhone'em i Samsungiem, jeżeli chodzi o jakość wyświetlacza, chociaż oczywiście technologie zupełnie inne. Na Samsungu na upartego jesteśmy w stanie dostrzec pojedyncze piksele w odróżnieniu od iPhone'a, no ale nie przesadzajmy, nikt nie patrzy na wyświetlacz z centymetrowej odległości, prawda? Cóż jeszcze? Trochę nie podoba mi się, że gasną te przyciski dotykowe i w przypadku białego telefonu w jasnym oświetleniu no nie są zbyt widoczne. Oczywiście po pewnym czasie każdy zapamięta, gdzie który jest, tym niemniej mniej doświadczeni użytkownicy mogą być troszeczkę zawiedzeni. Na szczęście tutaj producent przewidział wydłużenie czasu tego podświetlenia, dzięki czemu te klawiszki tutaj dotykowe są bardziej widoczne. Jeden klawisz mechaniczny o niedużym skoku, całkiem przyjemny w obsłudze. Kamerka, czujnik światła, czujnik zbliżeniowy. U góry mamy jeden mikrofon i gniazdo jack, dzięki czemu te słuchawki standardowe, jeżeli nam nie przypadną do gustu, możemy je łatwo innymi zastąpić. U dołu gniazdo micro U S B, hurra! Nie trzeba kupować specyficznych kabli, jak w przypadku <clears throat> konkurenta ze znakiem jabłka. U dołu oczywiście drugi mikrofon, tu widzimy.
I cóż, na razie używam telefonu, co prawda dopiero kilkanaście godzin, ale podoba mi się płynność jego działania. Póki co nie napotkałem żadnego problemu, jeżeli chodzi o obsługę tego urządzenia. Wszystko działa świetnie, aplikacje instalują i uruchamiają się błyskawicznie. Zobaczmy może sobie tutaj jakiś filmik. Mam na razie tylko jeden filmik demonstracyjny od Samsunga, ten filmowo wgrany. Popatrzcie, jak fajnie ten ekran prezentuje się w rzeczywistości, to jeszcze lepiej wygląda. Rotacja ekranu bez problemu, film się nie zacina, nic się nie dzieje niedobrego z nim. Może dajmy spokój na razie wideo. Sprawdziłem też aparat fotograficzny. Robiłem zdjęcia w ciemności. Właściwie to był późny wieczór i jedynym światłem była latarnia pojedyncza tutaj w otoczeniu, w którym się poruszałem. Spójrzcie, zdjęcie w trybie nocnym wyszło mniej więcej tak. Słabo to widać, ale naprawdę jest dość ostre, całkiem dobrze wygląda. Czyli z kamery również Samsung nie musi się wstydzić przy swoim konkurencie największym i najważniejszym. Dla mnie bomba. Minus telefonu widzę jeden. No, jakość użytych do wykonania obudowy tworzyw kompletnie odstaje od ceny telefonu i jego aspiracji. No, pamiętajmy, że jest to klasa premium, jest to telefon z górnej półki. Spójrzcie, ta budowa nawet czasem jeszcze trzeszczy, kiedy trzymamy ją w ręku. Takie rzeczy mogą mieć miejsce w komórce za dwieście złotych, ale nie za ponad tysiąc już. Troszeczkę szkoda, bo i projekt jest świetny, telefon naprawdę dobrze wygląda i parametry ma dobre, i wyposażenie. I w moich oczach no, ta obudowa troszeczkę psuje cały efekt, całą przyjemność użytkowania tego modelu. Mimo to dla mnie bomba.